Cześć wszystkim, z tej strony Paltegumi i dzisiaj będziemy znowu grać w World of Tanks. Tym razem, żeby nie było nudno, zagramy sobie tą szósteczką. I teraz tak, dzisiaj mam do was taką prośbę, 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 żebyście powiedzieli, jak długo renderują się te filmy i takie rzeczy, bo na razie się nagrywam to non-stop, non-stop praktycznie. Film za film na film za film. Ogólnie dopiero pierwszego filmu, to było tak około pół godziny, z tym K V pięć renderuje się około siedemnaście procent w czterdzieści minut. I czy to tak zawsze u was jest, jeżeli ktoś nagrywa, czy nie? I ogólnie takie właśnie rzeczy to jak to zrobić, żeby to było sensowne. O, tak jakby. No. I żeby było fajniej, może będziemy grać fajniej. Ja ogólnie non stop robię filmy, ale gorzej jest z wrzucaniem filmów na YouTube, bo po prostu tak się złożyło. Gorzej jest z wrzucaniem na YouTube. No. I nam się teraz
Ej, nagrywasz?
Tak. No i ogólnie gramy sobie teraz P T V, nie? Type, Type sześćdziesiąt cztery. Takim ekstra czołgiem i teraz tak pójdziemy. Teraz sobie zagramy w to. Możecie pisać w komentarzach, czy właśnie W O T się wam podoba, czy wam się nie podoba. Wiecie, o czym mówię i takie rzeczy. I ogólnie, no, teraz sobie pojedziemy tym, tak skrócimy to. Dziwne jest, że jeszcze nikt tutaj nie przyjechał, ale dobra. Może jako scout, nie wiem, ale dobra. O, i przyjechała gromadka, żeby zabić Titan. O Jezu. Najpierw stał z podtaleniem, a później jeszcze Tiger. Był przy i po moim czołgu. Słuchaj, Janek, ty mo czy możliwe, że już mi się chyba pół godziny renderuje, a dopiero siedemnaście procent? Ja.
What?
A u ciebie też tak jest, tylko że...
Nie, u mnie, u mnie szybciej. Bo mogę ci powiedzieć ile?
Ile?
U mnie jest tak, że jeden procent jest...
Bo ty robisz live'a.
Co?
Bo ty live'a robisz.
Nie. Robię to pierwsze.
Co?
Um, ja... dwa procent mi się robi w, ty, od, w tyle czasu, od kiedy przyszedłem tutaj.
Dwa?
Tak. Czyli dość szybko, co nie?
Jej.
Teraz trzy
To trzy.
procent. E, mam teraz znów plutonik, tak?
No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Mo, może byśmy, wiesz co zrobili?
Co?
Bitwę, bo, bo widzom się spodoba, jak będziemy ze sobą walczyć.
Co byśmy zrobili?
To, my, to walczyć.
No.
To zagrajmy Grostaktorem, zawalczmy sobie Grostaktorami.
Ale w plutonie.
No nie, bo będziemy walczyć jeden na jeden. Na tej szybkiej mapie, co tak się przy...
Nie.
Tak, bo to widzom się spodoba.
Nie, bo wiesz jak chcę? Wiesz jaki mam pomysł?
Jaki?
Ogłosimy widzom,
Co?
że teraz będą bitwy em, jeszcze te,
No.
a potem drugie bitwy to będą tylko bitwy treningowe.
Nie, to bez sensu. To
Nie, tak będzie fajnie.
wcale, że nie będzie fajnie, bo sobie wyobraź to. Jakim cudem.
No weź.
W ogóle na twoim kanale,
No.
bo ty pewnie robisz filmy dwuminutowe i...
Co?
Nie wiem, bo u mnie takie...
Ja robię filmy długie dość.
Bo u mnie takie filmy w pół godziny, na? Się renderują około dwóch, półtorej godziny nawet.
No. Czyli cały?
No. Długo trochę. Ale jest to...
Bo mi się to robi w... Godzinny filmik robi mi się w godzinę.
Naprawdę?
Tak. Czyli do oko... Nawet nie, w pół godziny. Szybko to mi idzie. Bo wiesz ile teraz mam procent?
Dobra, dawaj, bitwa na jednego Grostaktorem na tej szybkiej mapie, ja zaproszę.
No weź, nie no.
No to, to jest dla widzów, nie tam, że my. Nie kłóć się na nagraniu.
Ale już nie ma nagrania, jeszcze nie ma.
Jest.
No to wyłącz.
U mnie już jest dawno nagranie. Ty nie wiesz?
No weź no.
Nie no, trochę w to, no to. Później zagramy w to, co ty chcesz, ale lepiej, żebyśmy walczyli, bo to są takie emocje na tych odcinkach. A nie tam, ee, zabijemy sobie wroga. Smutno.
A mam pytanie, czy naprawdę nagrywasz?
Tak. Już pięć minut.
No to bardzo przepraszam widzów, że się trochę kłóciliśmy. Um, jaka to była mapa?
Nie wiem, jak się nazywa. Ta, ta, ta szybka, nie? Ja też patrzę, patrzę.
Że są dwie te?
Nie no, że się zjeżdża z tej góry i wiesz, i tam z tej góry zjeżdżasz, wiesz o co chodzi, nie?
A B T S V W S Grosstraktor.
Nie, bo to ja, to już nagraliśmy to. Ale nie na nagraniu.
I Grosstraktor wygrywa.
Różnie.
Nie, bo nigdy nie wygra tamten.
Kto nie wygra?
Jaka to jest ta szybka?
Chyba nie wiem.
Co to jest ta szybka? Co?
Nie wiem, jaka to jest mapa, szukam.
Może...
Przepraszam, jeśli nie będzie już tej mapy, to bardzo... O, tutaj jest, tutaj jest miasto duchów, a... O, Mitengrad.
To jest ta mapa?
Tak.
No to zapraszaj.
Już.
Jeszcze nie widzę, nie widzę, nie widzę.
Wiem, tylko po prostu... Zaproś.
O. A, no, Mitengrad.
Tak.
I to jest ta ekstra mapa, nie?
Chyba nawet najfajniejsza, co nie?
No. To sobie wyobrażam.
Ale to jest super mapa dla B T S V, wiesz dlaczego? Bo z tej górki tak zasuwa,
Tak?
że po prostu...
Ile na godzinę?
sto.
Równo sto?
Tak. No, tam dziewięćdziesiąt pięć, sto pięć, około tego.
Naprawdę?
Tak. Ej, możemy nagrać em, spad, em, spadek jakby, jak ja na ciebie spadam z tego mostu, okej?
No może, no, zaraz.
Okej?
No może.
Ruszać się! Chcecie żyć wiecznie?
Ła! Poszła peta, poszła peta, poszła peta, poszła peta, poszła, poszła, poszła peta, poszła peta, poszła peta, poszła peta, hej, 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 poszła peta, peta poszła, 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 po, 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 po. Nie trafiłem go! O, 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 o. Co? Ale jakim cudem na dwa strzały? To jest golda.
Bo hak, hak.
A, rewanż. Rewanżyk? Rewanżyk. Dawaj, rewanż, dawaj. Jeżeli jesteś hardcore, zagraj rewanż. Rewanż, hardcore.
Gdzieś jest? Już tylko coś zobaczę, czy mi się automatycznie robią e, w respektorze. Poczekaj chwilę.
No.
Przepraszam widzów, tylko coś tu... Tak, okej. Bitwa treningowa, tam na dole i rozpocznij bitwę. Boże. O.
Mi się naprawdę bardzo Długo renderuję filmiki. Ale do nocy, do nocy będę to chyba renderował.
Co? Co mówisz?
Do nocy będę to chyba renderował.
Czyli do nocy jeden filmik?
Nie. Przez noc będzie mi się wszystkie filmiki renderować, tak aby jutro wyskoczyły.
A wiesz, co się stało?
Co?
Ale to nie jest tak, że tylko jeden. Są dwa takie.
Co dwa takie?
Czyli dwa razy tyle, tyle czasu trzeba na jeden filmik.
Ruszać się! Chcecie żyć wiecznie?
Tak. Najpierw po prostu, żeby em, było gotowe na YouTube, a potem na YouTube. Więc dwa razy to samo.
Ja wiem, bo ja, mi się już jeden rzucił, jeden i, i tak nie było. A na YouTube jest, więc spoko.
Nie no. Łukasz, em, trochę za głośno cię słyszę. Chodzi o przed chwilą...
Co?
Em, chodziło mi o to, że przed chwilą za głośno cię słyszałem, wiesz?
Bo mikrofon mam na bardzo głośno. Żeby widzowie się po prostu.
Ale ustaw sobie, bo i tak widzowie słyszą.
A, nie wiem.
W dziesiątkę!
Pasuje?
Weszło jak masło, przeciwnik oberwał.
O! Och, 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 och. Och, och, och. No nie, to nie fair. Dlaczego?
No.
Bo to jest tak, że na dwa strzały jakim cudem?
Em, bo ja strzelam w dół.
No, myślisz? A teraz P T S V wezmę sobie. Tak.
Dobra.
Nie wiem, ale powiedz mi, ty będziesz codziennie wrzucał filmy?
Co?
Ty codziennie wrzucasz filmy?
E, codziennie wrzucam z cztery filmy, tak będę.
Na pewno?
No.
Po co?
Nawet więcej, bo mi się bardzo szybko robią, uploadują. Mogę powiedzieć, ile teraz mam?
Ile?
Teraz mam em, dwadzieścia pięć.
Ciekawe ile ja. Wcale B T S V nie jest lepszy.
Skąd to wiesz?
Bo wiem, bo gram lepiej.
Łukasz, ciebie nie ma w grze, nie, nie zacznie się bitwa.
Jestem.
Teraz dopiero.
Hahaha, rozumiem, o co chodzi. Co nie tak.
Lol.
Czekamy, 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 czekamy. Ścięło mi o.
Boże, tak, najładniejszy chyba piszesz po srilancku.
Rusza się!
Jaka prędkość, nie no.
Ile? Dwa na godzinę czy trzy?
Nie no, teraz wjechałem na ukaz i było osiemdziesiąt, ale zdarza się, że dużo więcej.
No tak, kapuj bazę, najlepiej.
A co? Myślisz, że ja kapuję sobie bazę? Po co kapować? Nie no, wiedziałam, że ty będziesz kapował, ale mnie to nudzi, rozumiesz? Wolę, jak jest wyzwanie.
Eee, ty, betę, betę, nie wkurzaj mnie. Ej, ty, betę, betę, betę. Ja cię zbanuję.
Boże.
Eee, a ty skąd taka siła, co? Skąd ty wiesz? Tak? O, side ładnie.
Trafienie w przedział amunicyjny. Straciliśmy część pocisków, ale nie doszło do eksplozji.
A! No, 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 no. O! Co? B T S V mnie staranował? Rewanż! Ja lubię grać rewanża, nie wiem jak ty.
Nie no, fajne są, fajne.
Bo to nie jest dobra mapa, ale dawaj, rewanż.
O kurczę, wiesz co ja zrobiłem?
Co?
Nie nagrywa mi się.
Lol. Jaki, jaki profesjonalny nagrywacz.
No to